Ogólne informacje o Holandii. Przyjeżdżasz do obcego ci kraju. Dlatego jest dla nas bardzo ważne, żeby zapewnić ci dobrą opiekę. Podajemy garść ogólnych informacji o życiu w Holandii. Po prostu, żeby na początku ci pomóc. W Holandii przyzwyczailiśmy się robić wszystko po umówieniu na godzinę. Nie można tak po prostu pójść do lekarza rodzinnego, banku czy szpitala. Pamiętaj o tym, jeśli musisz coś załatwić. W Holandii lubimy reguły i przestrzeganie poczynionych ustaleń. Telefon. Numer kierunkowy do Holandii to plus trzydzieści jeden. Gdy dzwonisz na numer holenderski, musisz na początku wpisać plus trzydzieści jeden. Jest tu wielu operatorów telefonicznych sprzedających abonamenty i karty na doładowanie. Karty do telefonów można kupić na większości stacji benzynowych, w urzędach pocztowych i większych supermarketach. Banki. W Holandii jest wiele banków. Najbardziej znane to Rabobank, I N G i A B N AMRO. Bankomaty, w których można wypłacać pieniądze, znajdują się we wszystkich wioskach i miastach. We wszystkich sklepach można też płacić kartą, nawet małe kwoty. Sklepy i supermarkety. W Holandii codziennie zakupy można robić w supermarketach, takich jak Lidl, Aldi, Super de Boer, Albert Heijn i Jumbo. Są otwarte codziennie, czyli również w weekendy i mają długie godziny otwarcia. Zakupy można też zrobić wieczorem. Ponadto w strefach handlowych znajdują się drogerie, sklepy odzieżowe i obuwnicze oraz A G D. Tak czy inaczej, w większych miastach, ale też coraz częściej w wioskach są sklepy, w których możesz kupić potrzebne Ci rzeczy.